Dzisiaj został e, upamiętniony mój kochany Rysiu. Oficjalnie został odsłonięty pomnik Rysia przy stacji P K M Gdańsk Firoga, przy ławce, przy której zawsze siedział i czekał, aż wsiądę do pociągu i odjadę i wracał do domu. Także jest to dla nas niesamowite przeżycie, fajna przygoda i zapraszamy i zachęcamy wszystkich także do adopcji zwierząt. Gwarantuję Wam, że takie zwierzę bardzo mocno Was pokocha i przeleje na Was całą swoją przyjaźń, miłość i zaufanie. I jeśli dacie mu po prostu dom, opiekę należytą, to odwdzięczy się po prostu tym samym.
Na przystanku P K M Gdańsk Firoga odsłoniliśmy dzisiaj figurkę kota Rysia, który odprowadzał swoją panią na pociąg. I dokładnie w tym miejscu, gdzie rok temu na naszych zdjęciach pokazaliśmy go, jak siedzi przy ławeczce i odprowadza wzrokiem pociąg z odjeżdżającą właścicielką, dzisiaj stanęła jego rzeźba. Z tej okazji przygotowaliśmy specjalny, limitowany gadżet dla wszystkich, którzy przyjechali na tę uroczystość. Jest to brelok z miniaturką kota Rysia i ponad sześćdziesiąt takich breloków dzisiaj rozdaliśmy.
W pierwszej kolejności zostały wykonane dobre zdjęcia kota Rysia, z nich wyselekcjonowałam najlepsze odpowiednie pod rzeźbę ze wszystkich możliwych kątów. Później wyrzeźbiłam go z gliny, zrobiłam model gipsowy, który następnie trafił do odlewni, gdzie docelowo został wykonany z brązu i teraz stoi tutaj na stacji.